Marcin śpiewa z gwiazdami.
Marcin Wolniak, Marcin śpiewa z gwiazdami w Radiu PRL, a dziś wydanie eurowizyjne poświęcone w całości Eurowizji Junior i Eurowizji 2021 w Rotterdamie. Finał jest już w niedzielę o 17 na TVP1. Tym razem finał z Warszawy, ale w ubiegłym roku pierwszy finał Eurowizji Junior w Polsce odbył się na Śląsku, w Gliwicach i to właśnie mój gość był hostem tej imprezy, prowadzącym. Mówią o nim najprzystojniejszy polski dziennikarz, Aleksander Sikora. Cześć, Olek.
Cześć, cześć Marcinie, witam Cię bardzo serdecznie. Powiem Ci, że to jest dobry start naszej rozmowy, bo już jestem skrępowany, już oblałem się rumieńcem i teraz nie wiem, czy coś mądrego powiem w takim razie.
Jestem pewien, że tak, ale porozmawiajmy, zanim porozmawiamy o tegorocznym konkursie, powróćmy jak za dawnych lat. Gliwice w tamtym roku, jak to oceniasz z perspektywy czasu i czy wtedy na scenie spełniły się także twoje zawodowe marzenia?
Ojej, to jest temat rzeka. Ja się teraz zastanawiam, czy my mamy czas, żebym ja wprowadził Cię aż tak w arkana moich wspomnień, z tego względu, że faktycznie no, to był czas wyjątkowy i wydawało mi się, że już wtedy, na etapie przygotowań do ubiegłorocznej Eurowizji Junior, ja jak najbardziej byłem świadom tego, że właśnie spełniają się moje marzenia, ale tak naprawdę to wszystko dociera do mnie dopiero post factum. Dzisiaj, kiedy staję w dowolnym miejscu i próbuję wrócić pamięcią do tego dnia, który naprawdę był wyjątkowy, 24 listopada 2019 roku. Nie tylko dlatego, że akurat wtedy, jak przypadek chciał, mój tata ma urodziny, ale właśnie wtedy spełniło się jedno z moich największych marzeń. Stanięcie na eurowizyjnej scenie to jest ogromne wyróżnienie chyba dla każdego prezentera. I ja wiem, że to jest takie bardzo wyświechtane i sztampowe, co ja ci teraz mówię. Natomiast w momencie, kiedy uświadomisz sobie, że spełniają się twoje marzenia z dzieciństwa i one się przekładają w tym momencie właśnie na rzeczywistość, to do człowieka po prostu to nie dociera. Bo ja pamiętam dokładnie rok 2003, kiedy to Michał Wiśniewski reprezentował nas w konkursie Eurowizji z piosenką Keine Grenzen. I ja wtedy, patrząc na niego, tak sobie myślałem, wow, ale super byłoby się znaleźć na tej imprezie, ale jako widz. Gdzie bym w ogóle wtedy przypuszczał, że ja 16 lat później będę mógł stanąć na eurowizyjnej scenie w zupełnie innej roli prowadzącego, czyli tej, której nawet nie dopuszczałem do swoich marzeń. Więc naprawdę nie jestem w stanie nawet jakoś słowami okiełznać tego, co ja czuję dzisiaj.
Podkreślmy, że prowadzący Eurowizji czy Eurowizji Junior nie są przypadkowi ludzie, niełatwo się tam dostać, dlatego że wśród tych legendarnych prowadzących byli m.in. Terry Wogan, legendarny brytyjski komentator BBC, czy też Ronan Keating, ale bardzo wielu artystów, wykonawców, aktorów, piosenkarzy, no i oczywiście dziennikarzy.
Mhm.
Czy ty byłeś zaskoczony zwycięstwem Viki Gabor, czy raczej takie były przewidywania w tamtym roku, że ona wygra? No i jak oceniasz szanse Ali Tracz? Przypomnijmy, że dwa zwycięstwa jednego kraju pod rząd w tym konkursie się nie zdarzały, a trzy to już w ogóle byłby totalny kosmos.
Powiem Ci, Że proste pytania bywają najtrudniejsze, bo zastanawiam się, jak odpowiedzieć na to pytanie, z tego względu, że jeśli mam być z tobą w 100% szczery, ja trochę się spodziewałem, że Wiktoria może zwyciężyć. Oczywiście nie neguję piosenek, które konkurowały piosenką Wiktorii, natomiast po prostu jak usłyszałem pierwszy raz ten utwór Superhero, to ja po prostu wiedziałem, że to jest piosenka, która spokojnie mogłaby wystartować w tak zwanej dużej Eurowizji. To nie jest tylko utwór na dziecięcą. Oczywiście nie ujmuję temu konkursowi, ale po prostu wiedziałem, że mamy ogromną szansę. Natomiast cień wątpliwości pojawił się wtedy, jeśli ja sobie zdałem sprawę, że przecież przed rokiem zwyciężyła Roxana, więc to po prostu scenariusz wręcz niemożliwy, żebyśmy dwukrotnie z rzędu mogli zwyciężyć. Ale no ja miałem szczerze takie przeczucie, że tak może się zdarzyć, ponieważ ta piosenka no jest po prostu obłędna. Ja do dzisiaj, kiedy słyszę ją w radiu, po prostu myślę sobie, że szkoda, że ta Wiktoria jest taka mała, bo mała, młoda. Dzisiaj ma zaledwie 13 lat, bo spokojnie mogłaby wystartować z tym utworem właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, dużej Eurowizji. A wracając do drugiej części twojego pytania, Ala Tracz, powiem ci, że zastanawiałem się nad tym utworem i uważam, że jest bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry. Ja nie wiem, jak my to robimy, ale podnosimy sobie coraz wyżej poprzeczkę. Ala Tracz jest najmłodszą uczestniczką, jeśli mogę ją zestawić z wiekiem Roxany Węgiel czy Wiktorii Gabor, kiedy stawały do tego konkursu. Natomiast siła jej głosu i talent jest tak ogromny, że też ma wielkie szanse i znowu wracam do tego samego schematu, który pojawił się przed rokiem. Czy my możemy po raz trzeci zwyciężyć? Wydaje się to niemożliwe, chociaż patrząc na poprzednie dwie edycje konkursu piosenki Eurowizji dla dzieci, no wszystko może stać się faktem, wszystko może być możliwe, więc ja trzymam jak najbardziej za Alę kciuki i mam nadzieję, że tak samo jak Roxana i Wiki spełni swoje marzenie, bo no powiedzmy sobie wprost, każdy, kto startuje w tym konkursie, nie wchodzi tam tylko z nadzieją po prostu pojawienia się lepszego jutra po tym konkursie, bo każdy też liczy na to, że rozwinie skrzydła oczywiście po zejściu z tej legendarnej eurowizyjnej scenie, ale też każdy wchodzi z wielkim marzeniem po prostu zwycięstwa i tutaj nie ma się co oszukiwać w tej kwestii.
To podkreślmy jeszcze, że te piosenki Eurowizji Junior oczywiście śpiewane przez dzieci, ale napisane przez bardzo zdolnych, ale też bardzo znanych polskich kompozytorów.
Wykwalifikowanych ludzi, no Lanberry, prawda, czy Patryk Kumór.
Tak, 2016 Piotr Rubik, 2017 Marek Kościkiewicz, 18, 19 Lanberry, Patryk Kumór, 20 Gromi.
Tak.
W tym roku Eurowizję Junior poprowadzą Ida Nowakowska, Małgorzata Tomaszewska i Rafał Brzozowski.
I Rafał Brzozowski.
No właśnie, czy to uważasz, że to jest dobry wybór i czy ty starałeś się także, żeby w tym roku prowadzić tą imprezę, czy tak oddałeś po prostu walkowerem Rafałowi?
Nic nawet nie musiałem oddawać tego względu, że nawet nie uruchomiłem żadnego procesu starań o to, żeby ponownie przystąpić do Eurowizji. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale ktoś mi kiedyś powiedział, że tak jest podobno w zapisach regulaminu Eurowizji, że jeśli dany kraj na przestrzeni 5 lat zwycięży dwukrotnie, trzykrotnie, a nawet pięciokrotnie, nie mogą powtórzyć się w 100% wszyscy prowadzący. W sensie nie może to być ten sam skład. Nie sprawdzałem tego u źródła, nie wiem, czy to jest prawda, nie chcę skłamać. W każdym razie uważam, że dobór prowadzących jest fantastyczny. Wszystkich bardzo lubię, naprawdę życzę im powodzenia i nie czuję krzty złych emocji w związku z tym, że w tym roku nie prowadzę tej Eurowizji, ponieważ ja już swoją przygodę z Eurowizją przeżyłem. I to było coś absolutnie pięknego. To było wydarzenie bez precedensu, wykonane w najmniejszym szczególe, tak, że moglibyśmy naprawdę pokazać się całemu światu. Nie tylko Europie, nie tylko krajom, które przystąpiły do ubiegłorocznego konkursu piosenki Eurowizji Dziecięcej. Ja uważam, że dobór jest świetny. Gosię wiadomo, że uwielbiam, bo z nią prowadzę pytanie na śniadanie. Dogadujemy się świetnie nie tylko na płaszczyźnie zawodowej. O Idzie to nawet już nie muszę chyba wspominać, bo ci, którzy jakkolwiek śledzą losy prezenterów pytania na śniadanie, czy w ogóle telewizji polskiej, doskonale wiedzą, że z Idą też bardzo się przyjaźnimy. Rafała znam już dobrych parę lat. Uważam, że jest świetnym prowadzącym. Na pewno się świetnie spisze w tej roli. Co prawda nie mieliśmy okazji porozmawiać o tej Eurowizji. Nie wiem, czy miałbym dla niego szereg jakichś rad. Chciałbym tylko, żeby bawił się dobrze i czerpał z tego pełnymi garściami. Uważam, że są świetnie dobrani, świetnie zestawieni. Naprawdę czekam na ten dzień 29 listopada, żeby zobaczyć teraz, jak to wygląda po drugiej stronie barykady. Ja pamiętam te emocje, które nam towarzyszyły przed wejściem na scenę, kiedy usłyszeliśmy te melodie z tej planszy EBU. Pamiętam, że wtedy nogi trochę mi się ugięły. Ciekaw jestem, co oni będą czuć za te kilka dni. Więc na pewno to będę szybko weryfikować, jeśli tylko będą odbierać telefon na chwilę po konkursie, to zaraz będę do nich dzwonić, pytać, ponieważ chcę to zestawić właśnie z tym, co ja czułem 24 listopada ubiegłego roku.
Finał Eurowizji Junior w niedzielę o 17:00. Reprezentować nas będzie Ala Tracz, piosenka I'll Be Standing. Posłuchajmy teraz tego numeru, a do rozmowy z Aleksandrem Sikorą w Radiu PRL wracam już za moment.
Marcin śpiewa z gwiazdami. W Radiu PRL. Marcin śpiewa z gwiazdami.
Marcin Wolniak, Marcin Śpiewa z Gwiazdami w Radiu PRL, a ze mną dzisiaj Aleksander Sikora, prowadzący ubiegłoroczną Eurowizję Junior. Chciałem poruszyć temat dorosłej Eurowizji, tej, której od ponad 25 lat Polska nie wygrała ani razu. W tym roku miała nas reprezentować Alicja Szemplińska, laureatka Voice'a i Eurowizyjnej szansy na sukces. Czy ty, gdybyś miał podjąć taką decyzję, chciałbyś, by to Alicja dostała ten złoty bilet do Rotterdamu w przyszłym roku, czy po raz kolejny powinna stanąć do konkursu z nową piosenką?
O nie, absolutnie. Szczerze powiedziawszy, jestem jak najbardziej za tym, żeby Alicja Szemplińska ponownie wystąpiła z utworem, który miała reprezentować nas w tym roku, ale oczywiście z wiadomych względów, ze względu na panującą pandemię, ta Eurowizja się nie odbyła. Uważam, że to by było jednak sprawiedliwe, żeby Alicja pojechała do Rotterdamu z tym, co zaproponowała przed rokiem. Za to została doceniona i dostała właśnie ten złoty bilet, tak jak powiedziałeś, do Rotterdamu.
Piosenka Empires, aczkolwiek no jest to już niemożliwe regulaminowo, żeby ona mogła to zaśpiewać za rok.
Empire. Naprawdę? Ale Hepce, to mnie zaskoczyłeś.
Tak.
Myślałem, że ze względu właśnie na czas, w którym się znajdujemy, te reguły mogą być trochę nagięte, ale okazuje się, że nie. I to mnie trochę martwi, bo to...
Nie, Alicja musi mieć nową piosenkę, ja uważam, że to dobrze dla niej.
Aj, ale szkoda, ale szkoda.
Ja właśnie uważam, że dobrze, bo każdy kolejny singiel jest lepszy od tej piosenki eurowizyjnej. Tak, to jest moje zdanie.
A ja jestem, a widzisz, a ja znowu jestem już przyzwyczajony. Ja mam coś takiego, że ja zawsze muszę z każdą piosenką się osłuchać. Potrzebuję po prostu chwili i zawsze wszystko co nowe, okej, akceptuję, ale potrzebuję znowu tego procesu <laughs> wdrożenia się do tego, żeby znowu pokochać kolejny utwór. Więc no trochę mnie zaskoczyłeś, ale dobrze, no, wszystko co nowe może być równie dobre.
Byłeś w roli dziennikarza na Eurowizjach w Kijowie 2017 i w Lizbonie 2018.
I w Lizbonie. Dokładnie.
Co cię tam najbardziej zachwyciło, a co rozczarowało i czy uważasz, że Eurowizja to jest festiwal kiczu, czy raczej święto europejskiej muzyki?
Tak. Nie, to jest zdecydowanie święto europejskiej muzyki. Dzisiaj tak mówię, natomiast jeśli mam być szczery, ja pamiętam Eurowizję sprzed dobrych paru lat. Nawet trochę bym wrócił pamięcią do tych edycji już po Michale Wiśniewskim wcześniej wspomnianym, który reprezentował nas w 2003 roku w Rydze. Natomiast później przez chwilę miałem taki moment zwątpienia, że jakimś takim zdeklarowanym fanem Eurowizji jednak nie byłem. Natomiast pamiętam, jak pojechałem w 2017 roku do Kijowa, zmieniłem swoją percepcję myślenia w ogóle o Eurowizji o 180 stopni, za sprawą między innymi dziennikarzy z Polski, którzy jeżdżą rok do roku na ten konkurs. Oni jakoś mnie, używając słowa wciągnęli, powiedziałbym brzydko i źle, ale jakoś tak naprawdę potrafili mnie uwieść swoją pasją do tego konkursu i poniekąd zarazili też tym zafascynowaniem Eurowizją. Dlatego mam bardzo dobre zdanie na temat tego konkursu, więc absolutnie nie łączyłbym tego z kiczem. Owszem, niektóre piosenki są czasem kiczowate, nie mówię o naszych polskich reprezentantach. Pojawiają się jakieś numery, które być może reprezentanci serwujący dany utwór są nastawieni na to, że jednak ludzie pokochają coś, co nie do końca jest dobre. Oczywiście tylko w moim przekonaniu, prawda? Natomiast co najbardziej mnie urzekło i co najbardziej mi się spodobało podczas moich dwóch wizyt na konkursie piosenki Eurowizji w Kijowie w 2017 i w Lizbonie w 2018, przede wszystkim ten rozmach. To jest coś nieprawdopodobnego. Ja wiem, że to w telewizji wygląda już spektakularnie, ale naprawdę, żeby poczuć jakby siłę tej produkcji i nakłady finansowe, które są inwestowane w każdy konkurs, no to trzeba jednak być na miejscu, przeżyć to, zobaczyć, że wszystko tam naprawdę funkcjonuje jak w szwajcarskim zegarku. Tam nie ma absolutnie żadnego przypadku. Każde ujęcie, każdy kadr, to jest wszystko przećwiczone po 100 razy na 150 po prostu próbach. Ja nie wiedziałem, że to jest aż tak doprecyzowane, że to jest aż tak wycyzelowane. I dlatego ten konkurs być może aż tak doceniam. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Chyba większe wrażenie mimo wszystko zrobił na mnie Kijów w 2017 roku, ale jestem przekonany, że to dlatego, że to po prostu był mój pierwszy konkurs piosenki Eurowizji, na którym miałem przyjemność być osobiście.
W tym roku zadebiutowałeś na festiwalu w Opolu w roli konferencjera, ale przecież jest jeszcze pytanie na śniadanie. Była letnia trasa dwójki, Dance, Dance, Dance.
Czy ty jesteś w tym momencie spełniony zawodowo i gdybyś miał prowadzić jakiś autorski program, to jaki byłby to rodzaj i jaka tematyka?
Odpowiem krótko w żołnierskich słowach, bo zawsze mam tendencję do rozgadywania się, że jestem bardzo spełniony zawodowo. Uważam, że jak na swój wiek, czyli tych 30 lat, bo w tym roku zmieniłem kod na trójkę z przodu, uważam, że naprawdę udało mi się zrobić dużo, ale nie chciałbym, żeby to zabrzmiało tak trochę bufoniaście, że ja jestem jakby już dumny, ale zarazem arogancki, ponieważ mam świadomość doświadczenia, które miałem przyjemność nabyć między innymi w czeluściach telewizji polskiej. Natomiast oczywiście nigdy nie mogę powiedzieć, że jestem w 100% spełniony, bo ja jestem naprawdę bardzo ciekaw, co jeszcze przede mną i co mnie czeka. Mam nadzieję, że zbliżający się czas będzie pełen nowych wyzwań. I a propos właśnie nowych wyzwań i tego, o co mnie pytasz, czyli o jakiś program marzeń, no to ja nie ukrywam, że ja jestem chłopakiem bardzo rozrywkowym, dlatego też chciałbym w tej rozrywce pozostać. Ale gdyby to mogła być rozrywka, która niesie za sobą coś więcej niż tylko ten wydźwięk dobrego humoru. Chciałbym, żeby to była rozrywka przez wielkie R, która ma też jakąś misję. Ja wiem, że to też brzmi, jakby to było takie wyświechtane i po prostu bardzo poprawne, co chcę przekazać, no bo w końcu telewizja publiczna to też pewnego rodzaju misyjność, prawda? Natomiast chciałbym, żeby to był format, który nie tylko bawi, ale przede wszystkim uczy i wnosi coś do życia każdego człowieka. Ja bym to porównał, wiesz co, do filmu. Jeśli idziesz na seans i wychodzisz z niego bez żadnej refleksji, to znaczy, że moim zdaniem to nie był dobry film. Być może on oczywiście umilił ci czas, ale jeśli pójdziesz na film, o którym myślisz po wyjściu z kina, to znaczy, że to jest dobra produkcja, że to jest coś dobrego, pełnowartościowego, bo dało ci to coś do myślenia. Ja właśnie w takim formacie chciałbym się widzieć i w takim formacie chciałbym się znaleźć.
Ja myślę, że brakuje w telewizji generalnie obecnie, we wszystkich stacjach, brakuje jakiejś takiej listy przebojów, muzycznej listy przebojów. Kiedyś było 30 ton lista przebojów na dwójce, oglądało to po prostu, wszyscy to oglądali, wszyscy wiedzieli, kto <laughs> zajmuje pierwsze miejsce.
Wiesz, jak ja to kochałem? Wiesz, jak ja kochałem ten program? A też miałeś ten niedosyt taki, że twój ulubiony numer na przykład jest tam na pozycji 10, załóżmy, i on trwa tylko 5 sekund, bo jeszcze trzeba 15 innych utworów.
Tak, tak, a jak Beata wypadła z top 10, to już byłem wściekły.
Jesteś. <laughs> Ale fajnie, że przytoczyłeś właśnie te wszystkie listy, z tego względu, że ja tu bym trochę, wiesz, też jeszcze nawiązał do mojego poprzedniego doświadczenia, bo ja, mówiąc tak trochę, wiesz, patetycznie i wyniośle, wywodzę się ze stacji muzycznych, bo tam rozpoczynałem swoją przygodę z telewizją.
Muzycznych.
Mówię tutaj oczywiście o nieistniejącej już stacji Viva Polska. Później jeszcze byłem w kilku innych stacjach muzycznych, większych i mniejszych. Natomiast uważam, że udało mi się załapać tak naprawdę na ostatnie podrygi takiej prawdziwej muzyki przekazywanej przez telewizję. No, z wiadomych przyczyn ta muzyka niestety trochę ginie w telewizji. Nie mówię tutaj o koncertach, ale to jest tak naprawdę przez internet, który chyba ją wyparł. No, to jest jakby bardzo prosta diagnoza. Nie trzeba się nad tym jakoś za bardzo zastanawiać. Ty dzisiaj jesteś sterem i okrętem tego, co chcesz zobaczyć, tego, co chcesz usłyszeć. Kiedyś to telewizja narzucała ci te trendy i ten kanon. Natomiast dzisiaj to się trochę odwróciło. Z jednej strony super, to jest ogromna wolność wyboru, a z drugiej strony ogromny sentyment i właśnie takie poczucie pustki i braku tego, co było. No ja jestem bardzo sentymentalny, więc ja bardzo chciałbym wrócić do takich standardowych list przebojów, które to miały kiedyś miejsce w telewizji. Ale ty chyba też, z tego co słyszę. <laughs>
Właśnie wspomniałeś, że byłeś związany ze stacjami muzycznymi, czyli muzyka jest też twoją pasją. Czego ostatnio słuchasz najczęściej, gdybyś miał wymienić 3 piosenki, które ostatnio najczęściej są na twojej playliście?
Ojej, to jest bardzo intymne pytanie z tego względu, że zawsze jak ktoś pyta mnie o utwory, które obecnie są cały czas na mojej playliście, to trochę się czuję tak, jakby ktoś chciał zajrzeć do takiej ukrywanej szuflady, gdzie ja mam jakieś swoje skarby, swoje zapiski.
To zaczekaj na następne pytanie. To zaczekaj na następne pytanie. Ale powiedz o tych piosenkach.
No to wiesz co? Podam ci jedną, z tego względu, że po prostu byłbym bardzo nieszczery, gdybym o niej teraz nie powiedział. Z tego względu, że wiesz co, miałem przyjemność właśnie rozmawiać na temat Eurowizji kilka dni temu z moimi przyjaciółmi i też nawiążę do tego, że jestem bardzo sentymentalną osobą. I tu cię zaskoczę, bo to nie będą utwory, które teraz królują na tak zwanych i już nieobecnych, jak ustaliliśmy, listach przebojów. Natomiast to są utwory, które bardzo dobrze mi się kojarzą, nawiązują do różnych etapów mojego życia i jeśli moglibyśmy zacząć, bo kolejność nie ma znaczenia, natomiast jeśli moglibyśmy zacząć jednak od tego wątku Eurowizji, to ja muszę wrócić do utworu, który ostatnio sobie przypomniałem, cały czas go zapętlam. To będzie Eurowizja z roku 2018, Lizbona, reprezentantka Cypru, która uważam, że powinna zwyciężyć tamtą edycję. Jak myślisz, kto to jest i jaki to jest utwór? Może pamiętasz?
Nie pamiętam. <laughs> Pamiętam, że głosowałem wtedy na Francję.
A widzisz, ja jednak głosowałem na kraj, który serwował bardzo mocno rozrywkową i taneczną muzykę. Mówię oczywiście o Eleni Foureirze Fuego. Pamiętasz ten numer?
A, Fuego, racja, drugie miejsce, racja.
To był po prostu hit, rozumiesz? I ja sobie przypomniałem o tym numerze, ponieważ on mi się bardzo dobrze kojarzy właśnie z tą Lizboną w 2018 roku. I ja cały czas słucham tego numeru. I wraca pamięć.
To ja ci powiem, że mam ten numer nastawiony na budzik, a no to nie budzę się na czas, to prawda.
Naprawdę?
To
<laughs> No to znaczy, że to jest dobry numer w takim razie, skoro nie stawia cię aż tak na nogi, tylko właściwie wprowadza cię w stan ukojenia muzyką.
To był rzeczywiście banger, to był... No i właśnie ostatnie pytanie do Aleksandra Sikory. Jeżeli to było intymne, no to to będzie jeszcze trochę. Ja chciałem zapytać jeszcze bardziej. Ja chciałem zapytać, czy ty sobie czasem śpiewasz na przykład pod prysznicem też?
Ale oczywiście, że tak. Nie tylko pod prysznicem.
Tak?
Prysznic to jest jakaś taka legenda wiejska, która się utarła, że każdy śpiewa pod prysznicem albo przy goleniu. Ja przy goleniu i pod prysznicem nie śpiewam, natomiast śpiewam zawsze w samochodzie I po prostu w domu, kiedy na przykład coś gotuję, kiedy sprzątam, uwielbiam to robić, ale bardzo lubię jednak śpiewać a cappella, nie lubię śpiewać z podkładami.
To idealnie, dlatego że ten program nazywa się Marcin Śpiewa z Gwiazdami, a na koniec każdej rozmowy śpiewam z zaproszonym gościem.
Czyli nie mam.
Wiesz o tym?
O, zarobiście, to co sobie zaśpiewam?
Co zaśpiewamy?
<laughs> Zaskoczyłeś.
No to mów tą piosenkę, którą sobie śpiewasz teraz najczęściej.
Dobrze, czekaj, tak sobie myślę, bo ja jednak zawsze śpiewam polskie utwory, szczególnie te stare, bo po raz trzeci mówię, że bardzo jestem człowiekiem sentymentalnym i wracam też pamięcią do muzyki nie tylko z mojego dzieciństwa, ale także z dzieciństwa na przykład mojej siostry, czyli do piosenek z lat 80.
No okej, ja też.
Chociażby. Jej, wiem, co śpiewałem. Wczoraj byłem w trasie, przypomniałem sobie ten utwór, on nie jest już pierwszej świeżości, to jest przeróbka oczywiście, bo jest kawałek podłogi, kojarzysz na pewno.
Oczywiście.
To co dajemy?
Mój jest ten kawałek podłogi, tak?
Mhm, ale teraz się trochę wstydzę, że bo wiesz, ja jestem wokalistą naturszczykiem.
Dobra, to nie będziesz się wstydził, bo ja zacznę pierwszą część refrenu, a ty wejdziesz w drugiej, okej?
Dobra, dobra. <laughs> Okej, ale to będzie
Mój jest ten kawałek podłogi.
kawałek podłogi. Pa, pararararara. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
No właśnie, i nie mówcie mu.
No i pięknie, no i mamy to.
I zagrajmy. A teraz mój jest...
Ale ty masz kawał głosu, słuchaj. Ja wiem, że ty prowadzisz tę audycję, no ale też musimy poświęcić chociaż 30 sekund twojej osobie, bo nie wiem, czy ktoś ci to mówił, na pewno wiele osób, ale też czułbym się nie fair wobec siebie, gdybym tego nie powiedział, że masz kawał dobrego głosu. Jestem pod wrażeniem nawet, jeśli przeprowadzamy tę rozmowę przez telefon. Na żywo pewnie brzmi znacznie lepiej.
No, bardzo ci dziękuję, bardzo to jest miłe. Mój jest ten kawałek podłogi i Olek Sikora, czyli nasz gość w Radiu PRL. Dzisiaj bardzo ci dziękuję za rozmowę. Przypominamy, że Eurowizja Junior w niedzielę o 17:00 na TVP1. Dzięki, Olek.
Ślicznie dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchających i oczywiście ciebie. Dziękuję za super rozmowę.
Radio PRL.